Megalodon przedstawia serial Megalodon i Ginger w centrum handlowym. Odcinek dwudziesty dziewiąty. Poznanie Green Guya.
Jaki piękny dzień, Ginger, co nie?
Zgadzam się w stu procentach. Co planujesz dzisiaj robić?
Jeszcze nie wiem, a ty, Ginger?
Megalodon chce mi przedstawić nowego kumpla. Może ty i Marlena też przyjdziecie go poznać.
Jasne, że chciałabym go poznać. Zadzwonię tylko do Marleny. Hej Marlena, słuchaj, mam pytanie. Idziemy poznać nowego kolegę Megalodona.
Oczywiście, że tak.
Okej, ja i Ginger czekamy na ciebie w parku.
Okej.
Za chwilę przyjdzie tutaj Marlena. Musimy na nią poczekać.
No okej, ja w tym czasie pójdę do toalety.
Okej, Ginger.
Już jestem. To jak? Idziemy poznać nowego kolegę Megalodona?
Jasne, że tak, Marlena.
Oczywiście, że tak, Marlena.
No to jedziemy w takim razie.
Tymczasem po dotarciu. No dobra Green Guy, zaraz poznasz moich przyjaciół.
Już nie mogę się doczekać, Megalodon.
Już przyjechali.
Ty pewnie jesteś Green Guy. Miło mi ciebie poznać.
Znam ciebie chyba. Ty prowadzisz sklep modowy z Marleną.
Dokładnie.
Ja jestem Marlena. Ty pewnie jesteś Green Guy?
Zgadza się.
Miło mi ciebie poznać.
Cześć Green Guy, ja jestem Ginger. Megalodon mi dużo o tobie opowiadał. Miło mi ciebie poznać, Ginger. Mi ciebie też, Green Guy. Idziemy jutro do kawiarni. No spoko, Ginger.